Jest taka siła, której nikt cię nie uczy, ale która zmienia wszystko. Nie znajdziesz jej w oklaskach, w mediach społecznościowych, ani w pustych słowach, które ludzie rzucają, by poczuć się mniej zagubieni. Ona jest w ciszy, w tej przestrzeni, gdzie nikt nie patrzy, nikt nie ocenia, jesteś tylko ty, ze swoimi lękami, błędami i pragnieniem, by wszystko zmienić. Świat sprzedał ci kłamstwo, że potrzebujesz aprobaty, by ruszyć do przodu. Że jeśli o tym nie krzyczysz, to się nie liczy. Ale prawda, i dobrze mnie posłuchaj, jest taka, że najpotężniejsze, co możesz zrobić, to iść naprzód bez robienia hałasu. Pracować, gdy nikt nie patrzy. Wstawać bez świadków. Upadać bez dramatu. I wracać tak silnie, że nikt nie zrozumie, jak ci się to udało. To nie jest przemowa, która ma cię pocieszyć. To wezwanie, byś się obudził. Bo jeśli dalej będziesz czekać na aprobatę, motywację albo idealny moment, życie ci minie, a ty dalej będziesz w tym samym miejscu. Przekraczanie siebie nie jest piękne, jest samotne, brudne. To rozpadanie się na 1000 kawałków w ciszy, po to, by złożyć się na nowo bez pytania kogokolwiek o zgodę. Ten film nie jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy mają dość gadania i są gotowi działać. Dla tych, którzy nie chcą już uwagi, chcą efektów. Dla tych, którzy wiedzą, że prawdziwa zmiana rodzi się wtedy, gdy wybierasz ciszę jako swojego najlepszego sprzymierzeńca. A teraz słuchaj uważnie, bo to, co zaraz usłyszysz, to nie są ładne cytaty. To zasady, lekcje, które, jeśli zdecydujesz się je zastosować, wyrwą cię z miejsca, w którym jesteś i rzucą prosto tam, gdzie naprawdę masz być. Bez hałasu, bez widowiska. Tylko ty i twoja dyscyplina. Lekcja pierwsza. Pozwól, by twoje marzenia rosły w ciszy, bez potrzeby tłumaczenia się. Marzenie jest jak ziarno zasiane pod ziemią. Nikt nie widzi, jak rośnie, nikt nie bije brawa korzeniom, ale pewnego dnia przebija się przez powierzchnię i zostawia wszystkich bez słowa. Tak właśnie powinieneś pracować. W ciszy, bez potrzeby tłumaczenia całemu światu, co robisz i dokąd zmierzasz. Bo im więcej mówisz, tym bardziej tracisz energię, którą powinieneś przeznaczyć na działanie. A im więcej tłumaczysz, tym bardziej wystawiasz się na ocenę tych, którzy sami nie mają odwagi spróbować. Ludzie mówią z lęku. Krzyczą o swoich celach, by poczuć się zaakceptowani, by dostać ten mały aplauz, który na chwilę uciszy ich niepewność.
Ale prawda jest taka, że prawdziwy postęp nie potrzebuje świadków. Potrzebuje wytrwałości, godzin, których nikt nie widzi, wysiłku, którego nikt nie świętuje. Ten, kto naprawdę jest skupiony, nie ma czasu, by przekonywać innych. Jest zbyt zajęty budowaniem. Bądź strategiczny. Zrozum, że cisza to nie słabość, to ochrona, to inteligencja. Za każdym razem, gdy decydujesz się nie mówić nikomu o swoich planach, zachowujesz swoją siłę, bo tego, czego nikt nie zna, nikt nie może zatrzymać. Niech twoje rezultaty kiedyś przemówią za ciebie, ale dziś niech twoją jedyną rozmową będzie twoja praca. Jeśli chcesz zbudować coś wielkiego, rób to z dala od hałasu, bo prawdziwe imperia się nie zapowiadają, one się narzucają. Lekcja druga. Przejmij kontrolę nad swoimi emocjami, zanim one przejmą kontrolę nad tobą. Wyobraź sobie, że twoje emocje to dzikie konie. Na początku wydaje się, że możesz je kontrolować, prowadzić tam, gdzie chcesz. Ale jeśli nie chwycisz mocno za lejce, szybko się wymkną i pociągną cię za sobą w nieznanym kierunku, prosto w chaos. Jeśli nie nauczysz się panować nad tym, co czujesz, emocje staną się twoim panem, a nie sprzymierzeńcem. Kiedy emocje przejmują nad tobą władzę, tracisz kontrolę nad własnym życiem. Złość, strach, smutek, wszystkie te uczucia są naturalne, ale jeśli pozwalasz im decydować za siebie, stajesz się ich niewolnikiem. Nie ma nic bardziej niszczącego, niż pozwolić, by impulsywna reakcja kierowała twoimi decyzjami. To, co cię drażni, to, co budzi w tobie wątpliwości czy poczucie słabości, nie powinno mieć nad tobą władzy. Pierwszy krok to uznać, że jesteś człowiekiem, a to oznacza, że będziesz odczuwać całą gamę emocji. Ale różnica między tymi, którzy idą naprzód, a tymi, którzy tkwią w miejscu, leży w tym, jak na te emocje reagują. Kiedy emocje tobą rządzą, wpadasz w niekończący się cykl reakcji. Ale kiedy to ty przejmujesz kontrolę, to jakbyś zatrzymał pędzącego konia i sam wybrał dalszą drogę. Nie pozwól, by emocje tobą zawładnęły. Chwyć za lejce własnego życia, bo jeśli nie zrobisz tego ty, zrobią to one. Lekcja trzecia. Mów tyle, ile trzeba, ale niech twoje czyny mówią za ciebie. Słowa są jak wiatr. Mogą być łagodne i przyjemne, ale też silne i niszczące. Jednak to nie to, co wiatr mówi, robi największe wrażenie, lecz to, co ze sobą niesie. Twoje działania są właśnie takim wiatrem, który zostawia ślad, wprowadza zmiany i definiuje, kim naprawdę jesteś. Mówienie zbyt wiele to jak wiatr bez kierunku. Nie wiadomo, dokąd zmierza i ostatecznie nie pozostawia nic po sobie.
Działanie natomiast to jak przemyślany huragan. Potężny, precyzyjny i gdy nadchodzi, nie da się go zignorować. Gadanie to często próba udowodnienia innym swojej wartości. Ale słowa niczego nie budują. Tym, co naprawdę świadczy o twojej sile, są decyzje podejmowane w ciszy, poświęcenia, o których nikt nie wie i za które nie oczekujesz uznania. Jeśli spędzasz czas na opowiadaniu, co zrobisz albo co chcesz osiągnąć, tracisz czas, który mógłbyś poświęcić na realizację tych planów. Puste obietnice to tylko hałas. Czyny natomiast są dowodem twojego zaangażowania i determinacji. Nie musisz robić hałasu, by zostać usłyszanym. Jeśli jesteś konsekwentny, jeśli pracujesz w ciszy i pokazujesz czynami, do czego jesteś zdolny, słowa staną się zbędne. Prawdziwa siła tkwi w tym, co robisz, nie w tym, co mówisz. Niech twoje działania krzyczą głośniej niż jakiekolwiek słowa, które mógłbyś wypowiedzieć. Lekcja czwarta. Niech twoje rezultaty będą najsilniejszym głosem w twojej historii. Rezultaty są jak echo w górach. Nieważne, ile razy krzyczysz, ani co mówisz. To echo jest tym, co naprawdę pozostaje. Słowa rzucone na wiatr znikają szybko, ale to, co naprawdę rozbrzmiewa, to twoje osiągnięcia. Jeśli spędzasz czas, mówiąc, co zamierzasz zrobić, marnujesz szansę, by zostawić po sobie prawdziwe dziedzictwo. Rezultaty nie potrzebują tłumaczeń. One mówią same za siebie i nie wymagają wyjaśnień. Każde twoje działanie to jak ziarno, które w końcu wyda owoce. Jeśli siejesz wysiłek, dyscyplinę i konsekwencje, rezultaty są tylko kwestią czasu. A kiedy się pojawią, nie będziesz musiał nikogo przekonywać, do czego jesteś zdolny. Ludzie zobaczą owoce twojej pracy i zrozumieją, że to nie przypadek. Twoje rezultaty opowiedzą o twoim charakterze, wytrwałości i sile, która pozwoliła ci dotrzeć tak daleko. Problem w tym, że wiele osób szuka uznania, zanim cokolwiek osiągnie. Chcą, by inni zauważyli ich wysiłek i poświęcenie, ale zapominają, że liczy się tylko jedno – efekty. W obliczu tego, co udało ci się osiągnąć, żadne wymówki ani wyjaśnienia nie mają znaczenia. Nie zatrzymuj się, by tłumaczyć, co zrobiłeś. Niech to, co osiągnąłeś, będzie dowodem twojej pracy. Spraw, by to rezultaty były najsilniejszym głosem w twojej historii. A kiedy ludzie je zobaczą, nie będziesz musiał już nic mówić.
Lekcja piąta. Naucz się znosić ból bez robienia z niego widowiska. Ból jest jak ogień. Pochłania, parzy i niszczy, ale może też hartować. Różnica tkwi w tym, jak go przeżywasz. Są tacy, którzy pełzają i krzyczą z bólu, szukając uwagi i współczucia. I są tacy, którzy znoszą go w ciszy, pozwalając, by cierpienie ich umacniało. Ogień nie uprzedza, kiedy nadchodzi, ale wiadomo, co się dzieje, gdy stawisz mu czoła z odwagą. Staje się czymś, co cię przemienia, a nie niszczy. Cierpienie jest nieuniknione, ale sposób, w jaki je przeżywasz, definiuje, kim się stajesz. Problem z wystawianiem swojego bólu na pokaz polega na tym, że stajesz się widzem własnej tragedii. Pozwalasz innym patrzeć na siebie z litością i zamiast iść dalej, tkwisz w miejscu, karmiąc się współczuciem otoczenia. Nie mówię, żebyś ignorował swój ból, lecz żebyś stawił mu czoła z godnością, jak ktoś, kto wie, że każdy cios przybliża go do najlepszej wersji samego siebie. Jeśli potrafisz przetrwać bez robienia z tego dramatu, bez oczekiwania na oklaski, pokazujesz siłę, którą niewielu potrafi osiągnąć. W życiu wielokrotnie dostaniesz po głowie, ale liczy się to, jak się po tym podnosisz. Jeśli potrafisz znosić ból bez potrzeby ogłaszania go całemu światu, jeśli jesteś w stanie zachować spokój i iść dalej, to znaczy, że opanowałeś jedną z najpotężniejszych lekcji, jakie życie może ci dać. Lekcja szósta. Zniknij na chwilę i wróć przemieniony, nie do poznania. Motyl nie krzyczy o swoim procesie metamorfozy. Pozostaje w ciszy, ukrywa się w kokonie, a kiedy wychodzi, jest nie do poznania. Tak powinna wyglądać twoja ewolucja. Nie musisz robić hałasu podczas swojej przemiany. Nie potrzebujesz, by świat widział każdy mały krok, każdy poświęcony w ciszy wysiłek. Prawdziwa transformacja nie wymaga ekspozycji, wymaga pracy w ciemności, z dala od ciekawskich spojrzeń. To właśnie w tej przestrzeni wycofania dzieje się magia. Tam na nowo się wynajdujesz, bez potrzeby zewnętrznej walidacji. Wielu boi się zniknąć, ponieważ wierzą, że ich nieobecność zostanie zapomniana. Ale prawda jest taka, że to wtedy, gdy wycofujesz się od hałasu, przestajesz szukać uznania. Masz prawdziwą szansę na wzrost. Nikt nie zauważy poświęceń, które ponosisz, ale kiedy wrócisz, będziesz nową wersją siebie, o wiele silniejszą i zdolną do rzeczy, które inni nawet nie śnili. Prawdziwa siła rodzi się w chwilach samotności, kiedy nikt nie patrzy i nikt niczego od ciebie nie oczekuje.
Kiedy znikasz, by ewoluować, nie tracisz nic. Znajdujesz siebie, stajesz się kimś, kto już nie musi odpowiadać na oczekiwania innych. Wracasz z nową energią, z wewnętrzną siłą, która mówi za ciebie, która pokazuje, co potrafiłeś zrobić w ciszy. To jest prawdziwa ewolucja. Pozwól, by twoje rezultaty mówiły za ciebie, nie szukając oklasków na drodze. Lekcja siódma. Miej cierpliwość do swoich procesów, nawet jeśli świat ich nie rozumie. Wyobraź sobie, że sadzisz drzewo. Na początku to tylko nasionko leżące pod ziemią, niewidoczne dla innych. Inni nie widzą, co dzieje się pod powierzchnią. Tylko ty wiesz, że coś rośnie. Cierpliwość to woda, która podlewa to nasionko. Wiara to światło, które je prowadzi, a czas to ten, który pozwala, by stało się czymś wielkim. Jeśli się zniechęcisz, bo inni nie widzą postępu, będziesz kopać za wcześnie, niszcząc to, co jeszcze nie wydało owoców. Procesy wewnętrzne i transformacje nie zawsze są widoczne dla tych, którzy cię otaczają. Często świat naciska na to, byś pokazał natychmiastowe wyniki, ale życie nie działa w ten sposób. Sukces nie rośnie z dnia na dzień. Prawdziwe transformacje wymagają czasu, wysiłku i przede wszystkim cierpliwości. Społeczeństwo ceni szybkość, ale to w cierpliwości znajdują się najtrwalsze owoce. Nie spiesz się, nawet jeśli świat nie widzi tego, co robisz. Podczas gdy ty nadal pracujesz w ciszy, w spokoju swojego procesu, korzenie twojego wysiłku pogłębiają się i przygotowują cię na to, co nadchodzi. Nie pozwól, by opinie innych sprawiły, że zwątpisz. Cierpliwość to klucz do stania się tym, kim naprawdę możesz być. Ufaj swojemu procesowi, nawet jeśli nikt inny jeszcze tego nie rozumie. Lekcja ósma. Akceptuj swoje błędy jako lekcje, ale nigdy ich nie powtarzaj. Błąd jest jak kamień na drodze. Możesz się o niego potknąć, upaść i poczuć ból, ale to od ciebie zależy, czy pozwolisz, by cię zatrzymał, czy nauczysz się go unikać następnym razem. Wszyscy popełniamy błędy, ale różnica między tymi, którzy idą do przodu, a tymi, którzy utknęli w miejscu, polega na tym, co robią po nich. Jeśli będziesz się zamartwiać tym kamieniem, patrząc na ranę i nic nie robiąc, twój postęp zostanie wstrzymany. Jeśli natomiast nauczysz się go rozpoznać, zrozumiesz, dlaczego upadłeś i jak unikać tego w przyszłości, przekształcisz to potknięcie w bezcenną lekcję. Błędy to nie koniec świata, to po prostu znaki, które mówią nam, którędy nie iść.
Ważne jest, by nie pozwolić, aby cię zdefiniowały. Nie trzymaj się ich, jakby stały się częścią twojej tożsamości, ponieważ to, co definiujesz, to to, co zrobisz potem. Sekret polega na zaakceptowaniu, że wszyscy ponosimy porażki, ale także na zaakceptowaniu, że prawdziwa porażka następuje wtedy, gdy nie uczysz się niczego z tego, co się wydarzyło. Przeszłości nie da się zmienić, ale sposób, w jaki na nią reagujesz, jest całkowicie pod twoją kontrolą. Jeśli upadłeś, wstań. Jeśli popełniłeś błąd, weź lekcję, którą ci daję i idź dalej. Nie powtarzaj tego samego, ponieważ prawdziwa porażka nie polega na upadku, lecz na pozostaniu w nim bez wyciągania żadnych wniosków. Każdy z punktów, które omówiliśmy, ma wyraźny cel. Nauczyć cię, że prawdziwa siła nie leży w nieustannym poszukiwaniu uznania czy walidacji, lecz w ciszy twojego wysiłku i w sile twojej wytrwałości. Nauka pracy w ciszy nie jest ucieczką od społeczeństwa, lecz deklaracją niezależności od zewnętrznych oczekiwań. To wezwanie do przejęcia kontroli nad swoimi procesami, do zaufania, że choć świat nie widzi tego, co robisz, to, co się liczy, to to, co jesteś w stanie osiągnąć, gdy nikt nie patrzy. Jeśli nauczysz się budować swoje marzenia w ciszy, przejmować kontrolę nad swoimi emocjami, pozwalać swoim działaniom mówić więcej niż słowa i akceptować swoje błędy jako lekcje, odkryjesz drogę do życia pełnego prawdziwej autonomii i rozwoju. Nie chodzi o pokazywanie tego, co robisz, ale o bycie konsekwentnym, silnym i odpornym, nawet gdy trudności wydają się przytłaczające. Kiedy staniesz się kimś, kto potrafi znosić ból, nie robiąc z niego widowiska, kiedy znikniesz na chwilę, by wrócić odnowiony, udowodnisz światu, że prawdziwa siła nie potrzebuje oklasków. Ostatnia lekcja jest jasna. Pracuj w ciszy. Pozwól, by twoje wyniki mówiły za ciebie i stań się najlepszą wersją siebie, nie zważając na to, co myślą inni. To w ciszy rośnie prawdziwa siła. A kiedy ta cisza zostanie przerwana, to twój sukces będzie tym, co przemówi, nie twoje słowa. Do zobaczenia w następnym wideo.